Silnik pompy ogrodowej.
Cześć! W tym materiale realizacja kontynuacji projektu małej kompaktowej szlifierki taśmowej, gdzie bazą jest silnik od pompy ogrodowej oraz pewne inne elementy, które znalazłem podczas wycieczek na złomowiskach.
Jeszcze sprawny.
Więc zapraszam!
Myślę, że wchodziłoby w grę, więc
Miało być tak pięknie i równo, a wyszło jak zawsze. Więc w sumie nie ma różnicy, czy toczyłbym z rury kanalizacyjnej, czy z tego silnika.
przygotowanie na chwilę obecną tego oto kawałka obudowy, tak aby można było do tego przykręcić jakiegoś blachora. Czyli część kołnierza należałoby w tym momencie usunąć. Ale tu dopiero jest kombinacja. Nie ma za bardzo jak tego złapać. Gdyby był większy uchwyt, to byłoby łatwiej, no ale jest jak jest, więc trzeba improwizować.
Jednak chyba dobrym pomysłem będzie wykonać nową tarczę z bardziej łatwego materiału do obróbki niż nierdzewka. Chociażby z formatki stalowej, które to kiedyś namiętnie kolekcjonowałem. Blacha piątka.
W takich momentach cieszę się, że kiedyś zainwestowałem w złom. W sumie niektórzy robią to całkiem nieświadomie, kupując na przykład samochody różnych dziwnych marek.
Adam Maszynotwór taki fajny film na kanale zrobił na temat kasowania luzów w tego typu tokarce, a ja jakoś się nie mogę zabrać za to. Zawsze coś.
Póki co wyszła popielniczka. Ale że nie palę, to taki produkt mnie nie satysfakcjonuje, więc jadę dalej. Tu jest dosyć mała średnica, bo zaledwie osiem milimetrów, a popielniczka dosyć sporo waży. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie szlifować w kasku. Jakieś mikroszczegóły jeszcze warto dopracować. Im większa dokładność, tym większa żywotność pasa ściernego. Bicia nie ma, więc mogę teraz przyspawać nakrętkę. Czyli w zasadzie to, co jest, można by już złożyć. Do dalszych prac lepiej będzie mieć to w jednym kawałku. Może poza pewnymi drobiazgami, tak aby można było go położyć, no powiedzmy, umownie na plecach. Proszę bardzo, zrobiłem błąd. Tak ustawiłem obudowę, że rączkę mógłbym zamontować sobie z przeciwnej strony niż skrzynka z włącznikiem. Hmm, w warunkach ziemskich byłoby to dosyć niewygodne do użytkowania. Dobra, teraz gdzie położyłem kask? A, dobra, jest tutaj. No i drugie pytanie, czy będę szukał tego u sąsiadów, czy gdzieś w garażu? O, prądu nie ma. Prąd jest, tylko ta profesjonalna wtyczka nie miała zbyt dobrego kontaktu. Uwaga. No jednak jest małe bicie tutaj. Trzeba jakąś korektę zrobić. Problem pewnie znacie z samochodu. Wyważenie. Czyli co? Kierunek wulkanizacja? Obawiam się, że maszyna do wyważania kół mogłaby nie podołać temu zadaniu. Ale są inne sposoby. Na bank nabroiłem spawami. Ciekawe, jaki będzie skutek tej innowacji. O, chyba jest o to, o co chodziło. Takie wibracje mogą być, czyli praktycznie wcale nieodczuwalne. Zastanawiam się, czy by nie wykorzystać rolki napinającej rozrząd do napięcia pasa ściernego, który nie jest jakiś super mocarny. pięćdziesiąt milimetrów na siedemset trzynaście, dosyć popularny rozmiar, więc postanowiłem taki zastosować, gdyż moc silnika jest zbyt mała, żeby zrobić z tego profesjonalną szlifierkę taśmową, a profesjonalne szlifierki mają pas sześćdziesiąt milimetrów na dwa tysiące,
Więc to miało być urządzenie jakieś typowo kompaktowe. Ale z rolką napinającą rozrząd jest tego typu problem, że napięcie sprężyny jest przemocarne w stosunku do tego oto pasa i mogłoby go to zniszczyć dosyć szybko. Więc jeżeli nie znajdę rozwiązania na przepięcie sprężyny napinającej w inny punkt, tak żeby zmniejszyć jej siłę, bo samo rozwiązanie uważam, że jest fajne, tylko że problemem jest siła napięcia. No i rolkę należy delikatnie przerobić, tak aby cały pas mógł ją okalać, w sensie cała jego szerokość. Czyli coś tu trzeba byłoby dospawać, dołożyć. No ale dobra, tam już nie będę wyprzedzał kroków, bo jeszcze kolejnym krokiem to jest ustawienie kąta, tak aby pas nie przemieszczał się, po prostu nie uciekał z rolki w lewą bądź w prawą stronę. Ale wcześniej całkowicie nie zauważyłem, nie zwróciłem uwagi na to, że oś silnika obraca się w nieprawidłowym kierunku, w sensie powodując rozkręcanie mojej popielniczki napędowej do pasa. A z drugiej strony założenie było takie, aby włącznik był po lewej stronie dostępny, a nie z tyłu. Na, żeby to miało sens, to pas ścierny musi obracać się z tej strony w dolnym kierunku. No i idealnie do wszystkiego jest to, aby oś obracała się w prawo, no bo wtedy będzie powodowało to skręcanie się gwintu, a nie jego rozkręcanie, bo rozkręcenie spowoduje, że ktoś dostanie w głowę tą oto popielniczką. Więc jeżeli jest to silnik trzyfazowy, no to żaden problem. Wewnątrz znajduje się plątanina taka oto, jak widać, wszystkiego. Na pokrywie jest schemat. I o zgrozo jest to silnik jednofazowy z cewką rozruchową. Cewki są opisane jako main i A U X. Czyli main jest to cewka główna, a A U X rozruchowa. I teoretycznie, teoretycznie to nie powinno dać się tu zmienić kierunku obrotów, a praktycznie to być może wystarczy zmienić biegunowość cewki rozruchowej. Czyli to, co tutaj widzimy, co jest podłączone do punktu oznaczonego jako V jeden i U jeden, należy zamienić kierunkami. Tak, dobrze. Chociaż nie, tak naprawdę to jest mostek między W dwa a V jeden, czyli ten mostek trzeba przepiąć z, W dwa, z V jeden na U jeden, a kondensator, który się znajduje, zapiąć do V jeden, czyli zamieniamy, wezmę śrubokręt, bo paluch za duży, żeby to pokazać. Przepinamy z tej strony na tą i na odwrót.
Teraz pytanie, czy w tym przypadku pomogło? Tak, udało się. Obraca się teraz w prawidłowym kierunku. Tylko jeszcze aparat oszukuje. O, teraz już widać. Wracając do napięcia pasa ściernego, to powinno być ono jak najmniejsze, ale żeby mogło być jak najmniejsze, to współczynnik tarcia koła napędowego powinien być maksymalnie duży. Czyli szklista powierzchnia, błyszcząca, nie jest to dobry pomysł, ponieważ przy obciążeniu pas będzie się ślizgał na tymże oto kole. I idealnym rozwiązaniem byłaby powierzchnia gumowa. Cóż więc począć? Gdybym wiedział wcześniej, to pewnie zakupiłbym na jakimś portalu, bo są różnego rodzaju fajne pianki samoprzylepne, ale nie mam takowej, więc pozostaje rozwiązanie rodem z P R L-u, czyli dętka i butapren. Maluch jest. To są i dętki. Na szczęście nie u mnie, tylko w lokalnej wulkanizacji. Jest i dętka, żeby było śmieszniej, to dwunastka, więc naprawdę może być skaszluna. Lekko uszkodzona, w sensie kilka łat, więc nie było stresu, żeby mi ją sprzedać za jakieś symboliczne piwo, czyli pięć złotych. Ale nieopodal w punkcie skupu zlokalizowałem dwie narzynki i jeden gwintownik M dwadzieścia dwa i M dwadzieścia cztery w niezłym stanie. Gwintownik tylko lekko skorodowany, ale wszystkie zęby w dobrej kondycji, więc skorzystałem. Koszt zakupu złoty pięćdziesiąt. No a czasami, tak jak mówiłem wcześniej, jakiś gwint trzeba poprawić. Fani Fiata sto dwadzieścia sześć P mogą dostać teraz gęsiej skóry. Pasuje na ciasno, więc teoretycznie i butapren może nie byłby konieczny. Jakby ktoś chciał, to jeszcze można skleić i będzie dokłada. Nieprzyklejenie dętki raczej nie miałoby zbyt dużego sensu, bo pod wpływem temperatury, wibracji, sił na pewno dętka by się przemieszczała. Mam nadzieję, że większość wie, jak przebiega procedura klejenia butaprenem. Najpierw smarujemy powierzchnię klejoną i materiału, następnie czekamy, aż lekko wyschnie i dopiero wtedy przyklejamy. Inaczej nie będzie to dobrze trzymało.
Połowa już jest, teraz druga strona.
No i przyczepność jest super. Teraz blacha. Mam nadzieję, że ta nie będzie za mało sztywna. Uparłem się na ten odpad, ale spoko, przynajmniej z wocynku.
Warto zauważyć, że przy tego typu rozwiązaniach najlepiej wybrać taki silnik, który będzie miał możliwie najmniejszy kołnierz, bo wycięcie nawet tego kołnierza nie jest takie proste, gdyż część jego jest korpusem silnika. A lepiej, aby stolik był niżej jak wyżej. Pas nie jest zbyt długi, więc pole manewru też nie jest jakoś bardzo wielkie. No ale jakoś da się to ogarnąć. Pomysł na wykorzystanie rolki od rozrządu uważam, że jest całkiem niezły, chociażby z tego powodu, że łożysko zastosowane w niej jest przemocarne i niezniszczalne. Znalazłem rolkę, którą pozyskałem na złomowisku, która jest bardzo fajna, z miękkiego materiału i można sobie bez problemu w trzy minuty zrobić sobie z tego rolkę baryłkową, bo tutaj z racji tego, że ona jest wąska, no to trzeba jedną krawędź zjechać w tokarce, następnie nałożyć bądź dopasować jakąś rurę i albo ją odpowiednio obrobić, jakąś grubszą, to też nam się średnica zwiększa tej rolki. W przypadku, kiedy pas ma no niezbyt dużą długość, czy w ogóle siedemset trzynaście to jest chyba typ pasa, to nie jest jego długość w milimetrach. Jak spojrzałem na fakturę, to mi się wydaje, że, że on ma sześćset chyba piętnaście milimetrów długości. pięćdziesiąt na sześćset piętnaście albo pięćdziesiąt na sześćset trzynaście, coś takiego. No więc ta średnica rolki napinającej też nie powinna być nie wiadomo jak duża, a tutaj w tej rolce no to trzeba byłoby małą przeróbkę zrobić. No i troszeczkę tutaj jest problem z tymi odległościami i to nieco komplikuje, więc idąc na łatwiznę wykorzystam tą rolkę, którą znalazłem. Natomiast podkreślam, że uważam w dalszym ciągu, że budowa takiej domowej szlifierki taśmowej z wykorzystaniem rolki od rozrządu to nie jest głupi pomysł. Poza tym no, to niekoniecznie musi być taka rolka, bo ta jest od, z napinaczem sprężynowym. Są, jest mnóstwo innych rolek, takich, gdzie w zasadzie nic nie ma, jest tylko łożysko. Chodzi mi o takie rozwiązanie na sprężynie, które będzie odsuwała rolkę. Tylko blachę trzeba lekko ciachnąć, o gdzieś tutaj. Właśnie teraz przydałoby się to narzędzie. Zawsze zastanawiam się, jak zbudowano pierwszą na świecie tokarkę, nie mając tokarki. Poszedłem w ślady Rafała. Dobry pilnik, dobra rzecz. Jeszcze druga sprężyna, aby napiąć pas.
Tak więc potrzebny jest tylny wspornik paska oraz stolik. Odpady odpadów też znajdą tutaj swoje zastosowanie. Rączka jest fajna, lecz niestety zbyt grubaśna, aby zastosować się pod blachą. I obawiam się, że obcięcie jej nadmiaru spowoduje mocne osłabienie i w efekcie połamanie za którymś tam pochwyceniem. Więc najlepiej byłoby zmienić jej konsystencję. Wtedy byłaby większa szansa, że przetrwa dłużej. Ale czy to się uda? Zobaczymy. Stół zaczyna puszczać soki, a rączka twarda jak kamień. Coś czuję, że będę musiał ją zamknąć zaraz w imadle. Szaleję, jak nie zbuduję sobie porządnego imadła, bo to nie dość, że modelarskie, to jeszcze po przejściach. Jako materiał na stolik wykorzystam zaślepkę wyczystki pieca, która jest dosłownie idealna wielkościowo i krawędzie pozaokrąglane. Grubość materiału też jest spoko. A jako wspornik pasa ściernego wykorzystam pozostały kawałek formatki stalowej, z której to robiłem płaszczyznę koła napędowego. Jeśli chodzi o grubość, to przerost formy nad treścią. Zobaczę, może znajdę coś bardziej idealnego, żeby nie trzeba było tego kroić. Znalazłem nieco lepszy materiał, już o takim kształcie, że nie będę musiał dorabiać żadnych wsporników, czyli kawałek ramy przyczepy. Praktycznie wszystkie części już są, więc można to pospawać. Jakby ktoś pisał komentarze w stylu, że nie ma to sensu ekonomicznego, to tak, zgadzam się. I równie dobrze można by się zapytać, co bardziej się opłaca, łapanie ryb czy zbieranie grzybów. No mniej więcej by było. Jakieś tam równoległości mniej więcej są. Można to poczyścić i zabezpieczyć teraz. Już mało tych części? A to niby wszystko ma być. No jeszcze trochę, ale już coś widać. Podoba mi się ten suwakowy napinacz, który wyszedł spontanicznie, bo z tego co udało się zdobyć na złomowisku. Jeszcze tylko osłona przewiewnika i jakby wszystko było kompletne. Wtyczka ku pamięci, że to ze złomu. Praktycznie wszystko. Nie praktycznie, tylko wszystko, sto procent. Tu nie ma żadnej części ze sklepu. Jasne, a pas ścierny? No dobra, ale to materiał eksploatacyjny, nie urządzenie.
Pracuje całkiem nieźle. Przy grubych kawałkach nie ma problemu. Moc jest wystarczająca, pas się nie zatrzymuje, nie, nie występuje efekt ślizgania, ale to dzięki dętce. Wygląd urządzenia też uważam, że jest na tyle estetyczny, że nie ma co się wstydzić. Udało mi się rączkę zamocować pod lekkim kątem ku dołowi, lecz to dlatego, że nie chciałem wycinać materiału, a jest jej lekko za dużo w niektórych miejscach. Blacha konstrukcyjna jest ciut większa, dlatego żeby specjalnie to zostawiłem, żeby konstrukcja była sztywniejsza, a dodatkowo można jeszcze ewentualnie zamocować jakiś kawałek oświetlenia do narożnika. Zrobiłem tutaj błąd polegający na tym, że stolik przyspawałem za blisko. No, tak naprawdę powinien być regulowany. I to można przerobić jeszcze, można byłoby to przeciąć i, i zrobić patent z regulacją, ale chciałem do takiej prostych prac, żeby był tylko kąt prosty i cześć, bez żadnych innych kombinacji. To nie jest jakiś warsztat metaloplastyki, żebym tutaj jakieś cuda wyczyniał, także jak na moje zapotrzebowania to uważam, że jest super. Jak się podobało, to łapa w górę i do następnego razu. Cześć!